Cześć, witajcie serdecznie. Tym razem moje zaproszenie Was do gry SimCity, najnowszej odsłony gry ze studia Maxis. Wskazówki dotyczące tego, co powinniście zrobić, aby dołączyć i zagrać razem ze mną na jednym tym samym regionie. Ja już gram od jakiegoś czasu, buduję swoją mega metropolię, ale wskazówki dla Was. Po uruchomieniu gry otrzymujecie okienko prostokątne na pulpicie i w lewym dolnym narożniku macie wybór serwerów. Wybieracie sobie serwer Europa Zachód 1. I właśnie wchodząc do gry będziecie na tym serwerze, klikacie sobie. Nie, no, znaczy pokażę Wam. Ja mam tutaj oczywiście region o nazwie Poland, taką on nosi nazwę. Jestem tutaj jedynym graczem, dlatego zapraszam Was. Jest 15 wolnych terenów, ponieważ ten teren obejmuje 16 miast. Ja już jedno zająłem. I na pewno nie macie mnie w swoich znajomych, tak więc klikacie listę znajomych i wpisujecie to, co właśnie teraz się wyświetliło, Rzymianin22. Następnie Wam wyświetli właśnie, że znaleziono taką osobę i klikacie tego awatara mojego i zapewne wyskoczy Wam, że gram na tym regionie Poland. Klikacie na ten region i będziecie mieli zapewne takie właśnie dostępny obraz, gdzie możecie sobie wybrać teren, na którym chcecie utworzyć swoje miasto. Macie multum możliwości, różne zasoby, każdy region oferuje co innego. Jeden ma mniej wody, drugi ma więcej wiatru i tak dalej. A także później będziemy mogli się zająć utworzeniem wielkich dzieł. I teraz jeszcze jak wygląda moje miasto. W tej chwili tutaj wyświetla, nie wiem, to jest jakiś błąd związany z grą, wydaje mi się. Wyświetla 0 mieszkańców, 0 simoleonów, czyli pieniążków wirtualnych. W każdym razie ja tutaj mam chyba coś około 150 tysięcy mieszkańców. I to miasto moje już ma sporo problemów. Jak chociażby problem związany z energią i problem z wodą. Póki co nie wiem jeszcze, jak to rozwiążę, ponieważ mój region nie oferował zbyt dużo wody, ponieważ miał tylko wskaźnik na 3, miał tylko 2 punkty i ta woda już mi się w znacznym stopniu wyczerpała. W każdym razie to jeszcze tak na koniec. O, tutaj przy okazji macie widoczne moje miasto o godzinie 22:33. I o, jak już widzicie, jest to wrzesień roku czwartego, czyli 4 lata już tworzę to miasto.
Tak to tutaj wygląda. No i cóż, to by było na tyle właściwie. Jak widzicie, nieco ponad 150 tysięcy. To by było wszystko w tym moim odcinku specjalnym. Zaproszenie Was do gry wspólnej ze mną na jednym i tym samym regionie. Teraz myślę, widzicie moje miasto i wasze wszystkie tutaj możliwości, gdzie możecie założyć swoje miasto i zagrać ze mną łącznie razem w SimCity. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!